Cześć, w dzisiejszym odcinku test Samsunga Galaxy Fold. Na liczniku mamy już 500 i doprawdy nie wiem, jak to się stało, że udało mi się przetestować pół tysiąca telefonów. Wiem natomiast, że jest to okazja szczególna, w związku z tym trzeba sięgnąć po coś specjalnego. A cóż bardziej specjalnego można obecnie znaleźć na rynku niż Samsung Galaxy Fold? Hybryda tabletu i smartfonu, czyli że tak jakby phablet, może ten termin wróci z niebytu, ze zginanym ekranem i unikalną formą zadebiutowała oficjalnie w lutym. Jednak na rynek trafiła oficjalnie dopiero niedawno. Fal startu z urządzeniami, które psuły się po jednym dniu, z litości nie liczę. W związku z tym zdążyłem już w dwóch albo może nawet trzech fleszach opowiedzieć Wam o moich pierwszych wrażeniach związanych ze sprzętem. Dziś czas na drugie, trzecie i czwarte. Najważniejszą cechą Folda jest oczywiście forma i oczywiście pewne rzeczy są po wzięciu sprzętu w dłoń oczywiste, jak to, że zewnętrze złożonego telefonu jest pokryte szkłem, część źródeł podaje, że to Gorilla, a cały korpus jest metalowy. Nie da się także nie zwrócić uwagi na wysoką wagę telefonu i jego grubość. Mówiąc slangiem murarskim, złożony Fold to cegłówka. To, że telefon jest gruby i ciężki, niweluje jednak znacznie to, że jest wąski, dzięki czemu leży w dłoni bardzo przyjemnie i obsługa sprzętu jedną ręką jest możliwa. Co więcej, wcale nie wymaga wielkiej akrobacji. Po otwarciu zaskoczyć może tabletowa powierzchnia robocza ekranu, a jeśli chodzi o konstrukcyjne cuda, które umożliwiają Foldowi bycie foldem, jest ich mnóstwo, ale upraszczając mocno, najważniejsze są dwa. Pierwszy to oczywiście sam elastyczny wyświetlacz, o nim opowiem więcej za chwilę. Drugi to zawias. Urządzenie otwiera się jak, powiedzmy, książka, na zewnątrz, czyli bardzo intuicyjnie i naturalnie, w przeciwieństwie do swojego chińskiego Nemezis, ciągle fantomowego Huawei Mate X. Przykrą konsekwencją tego wyboru jest to, że zewnętrzny ekran nie jest jednocześnie tym głównym, ale do niego też wrócę za chwilę. Po otwarciu sprzęt nie zamknie się sam, ze względu na mocne sprężyny. Za domykanie konstrukcji odpowiedzialne są zaś magnesy, naprawdę silne. Fold położony na biurku przyklejał się do mojej metalowej lampki i towarzyszy temu głośny, charakterystyczny i przyjemny dla ucha klik. Wszystkie mechaniczne bebechy są schowane, a całość wydaje się solidna. Ciężko jednak powiedzieć, ile codziennych przykrych przypadłości Fold jest w stanie znieść. Oczywiście nie pozwolono mi go upuścić ani broń Boże zachlapać. Telefon nie jest wodoodporny i zupełnie szczerze muszę przyznać, nie wiem, czy za wrażeniem zwartości konstrukcji idzie realna, prawdziwa wytrzymałość na przeciwności losu, czy też jest to jedynie sprytny inżynieryjny trik. W każdym razie złożony Galaxy Fold trzymany w dłoni wydaje się być nie eksperymentem, a gotowym do użytku produktem. I nawet jeśli to jest tylko ułuda, uważam, że to ogromny sukces Samsunga. Po stronie plusów należy zanotować także to, że producent dorzuca na gratisie do telefonu kewlarowe etui, choć gdyby chcieć być precyzyjnym, to są raczej nakładki. Można je przykleić, bo mają samoprzylepne paski i oczywiście przy okazji dobić i tak wątpliwą urodę urządzenia. No właśnie, listę wad zaczynam od tego, że Folda ciężko nazwać sprzętem ładnym. Owszem, jako ciekawostka zwraca uwagę i przyciąga wzrok postronnych osób, ale nie oszukujmy się, to jest smartfon raczej z tych, które są multiplowate, czyli praktyczne, a nie atrakcyjne.
Miłośnicy symetrii nigdzie jej tu nie znajdą, ani w formie złożonej, ani rozłożonej, nie ma żadnych stylistycznych trików i przy okazji zauważę od razu, że obudowa aparatów odstaje. Nie byłbym sobą, gdybym to pominął, szczególnie w 500 odcinku. Designerskiemu wyszukaniu nie pomaga też to, że Galaxy Fold nie składa się na płasko. Dwie części zamykają się pod kątem, pomiędzy nimi widać wyraźną szczelinę. Uspokajam jednak tych, którzy obawiają się bardzo o wyraźne zagłębienie w miejscu zagięcia ekranu. Tak, ono jest widoczne i tak, na pewno nie jest ładne, ale w codziennej pracy nie przeszkadza w zasadzie w ogóle. Jest to zatem skaza przede wszystkim estetyczna. Pamiętajcie też, że wewnętrzny ekran jest polimerowy, nie szklany, więc jak ognia należy unikać wszystkich rzeczy jakkolwiek twardych. Mogą go porysować lub uszkodzić. Samsung dokłada wprawdzie obecnie do urządzenia gratisowo roczne ubezpieczenie na wyświetlacz, jednak jak się wczytać w jego warunki, wymiana jest ograniczona wyłączeniem na uszkodzenie estetyczne, czyli wgniecenia i zadrapania, i i tak będzie kosztować właściciela 570 zł wkładu własnego. Czy po otwarciu Galaxy Fold jest za duży? Na pewno jest duży, więc nie da się go w takiej formie używać jedną dłonią, a przynajmniej ja tego nie zalecam. Urządzenie robi się jednak przy okazji smukłe i bardzo praktyczne ze względu na rozmiar powierzchni roboczej. Główny ekran ma 7,3 cala w proporcjach 4,2 na 3 i o rozdzielczości 2152 na 1536, co daje wystarczającą gęstość na poziomie 362 pikseli na cal. Matryca to tegoroczny Samsungowy Dynamic AMOLED. Charakteryzuje się więc wszystkim tym, co ekrany w S10 i Note'ach 10. Czernie są perfekcyjne, kolory albo żywe i nasycone, albo bardzo poprawnie odwzorowane. Jasność maksymalna w trybie automatycznym jest bardzo dobra, kąty widzenia znakomite i jest wsparcie dla HDR10+. No i oczywiście nie jest to ekran prostokątny, rogi są mocno zaoblone, a w prawym górnym jest dodatkowo wielkie wycięcie na wewnętrzne aparaty. Według mnie niepotrzebnie tak wielkie. I choć gratuluję Samsungowi przebiegłości w ukrywaniu go domyślnymi czarnymi w tym miejscu tapetami, ono niestety negatywnie wpływa na wrażenie korzystania z urządzenia. Na stronach internetowych czy w aplikacjach widać w tym miejscu wielkie ciemne wcięcie. Ja przez 2 tygodnie korzystania z telefonu nie przyzwyczaiłem się do niego na tyle, żeby przestać je zauważać. Nie przywykłem też do dziwnie małego w stosunku do rozmiaru okładkowego frontu ekranu zewnętrznego. Pusta czarna powierzchnia wokół niego jest tak wielka, że aż głupio nazywać ją ramkami. Jakość wyświetlanego obrazu jest jednak topowa. To także jest AMOLED, choć super nie Dynamic. Ma 4,6 cala, proporcje 21 na 9 i rozdzielczość 720 na 1680, co skutkuje lepszą ostrością, bo gęstość wynosi 399 pikseli na cal. Jeśli chodzi o możliwość konfiguracji, część opcji jest wspólna dla obu ekranów, jak Samsungowe, nie Apple'owe gesty nawigacyjne, ciemne tła w menu, filtr niebieskiego światła czy opcja dopasowania odwzorowania barw i balansu bieli. Ale są też oddzielne i to ma sens. Tylko po otwarciu urządzenia w ustawieniach znajdziecie opcję wyboru, jak mają być wyrównane przyciski domowe. Podpowiadam, że po środku to jedyna rozsądna opcja. Domyślnie do prawej jest po prostu dziwnie. A Always on Display można wykorzystać jedynie na ekranie zewnętrznym. Bardzo mi się jednak podoba to, że telefon pozwala kontynuować pracę w wielu aplikacjach po otwarciu, ale także po zamknięciu urządzenia. Samsung pozwala dopasować, w jakich programach to drugie ma działać i to bardzo pozytywnie wpływa na wrażenie spójności Galaxy Fold. I skoro już o ten temat zahaczyłem, odpowiedzmy sobie na pytanie, czy taka forma jest praktyczna i przydatna.
Z zadowoleniem, ale też nieukrywanym zaskoczeniem mogę powiedzieć tak i to po stokroć. Nawet jeśli powydziwiałem sobie na niedostatki konstrukcji, muszę oddać Samsungowi, że udało mu się stworzyć urządzenie bardzo wygodne do pracy i konsumowania treści. Przełączanie się pomiędzy ekranami wchodzi w nawyk błyskawicznie i dzięki wspomnianej ciągłości działania aplikacji jest absolutnie bezbolesne. Człowiek natychmiast przyzwyczaja się do tego, że mniejszego ekranu używa się do nieco innych rzeczy niż tego głównego. Jest dużo wygodniejszy do rozmów, szybkiego sprawdzania czegoś w locie, przeczytania maila, SMS-a i tak dalej. I okazuje się przy okazji, że nawet tak małej klawiatury da się używać. A folda otwiera się wtedy, gdy ma się więcej czasu, żeby na nie odpisać, poczytać dłuższe artykuły albo przejrzeć strony internetowe w desktopowej, niemobilnej wersji. Na ponad 7-calowym ekranie świetnie wyglądają też zdjęcia, choć ze względu na proporcje filmy tylko znośnie. Mają duże czarne pasy na dole i na górze. A ja zakochałem się w możliwości pisania na foldzie długich tekstów. Tak duża, wygodna dla klepania kciukami klawiatura pozwoliła mi na przykład śmignąć na urządzeniu scenariusz do tej recenzji. I to pierwszy raz, kiedy coś takiego udało mi się wygodnie zrobić na ciągle jednak smartfonie. Plus dla Samsunga także za to, że pozwala klawiaturę podzielić na dwie części lub używać w całości. Jest więc wygodna niezależnie od zasięgu kciuków. Ze względu na nieco inne role obu ekranów rozsądne było również wydzielenie dla nich osobnych pulpitów. Wyświetlacz zewnętrzny ma swój własny układ skrótów na ekranach głównych, można więc poprzypinać sobie tutaj inne programy czy widgety niż te, z których korzysta się po rozłożeniu folda. Całościowo muszę przyznać, urządzenie mnie pod względem użyteczności bardzo pozytywnie zaskoczyło. Tak bardzo, że doszedłem nawet do dość stanowczego wniosku. Ciekaw jestem, czy się z nim zgodzicie. Tego typu hybryda smartfonu i tabletu jest absolutnie najlepszą formą tego drugiego. Nie jestem fanem Galaxy Tabów, iPadów i wszystkich pochodnych. Zawsze wydawały mi się być takimi domowymi zabawkami, które najbardziej cieszą chyba dzieci. Niespecjalnie praktycznymi w życiu codziennym, bo za dużymi, żeby wygrywać na mobilnych ze smartfonami i zbyt małymi, by wygrywać ze znacznie bardziej wszechstronnymi laptopami. Tablet, który da się złożyć i bez problemu schować do kieszeni, to zaś rzecz absolutnie znakomita i usuwająca wszystkie te niedostatki. A teraz, jak już opowiedziałem o tym, jak używa się Samsunga Galaxy Fold i do czego można go wykorzystać, wróćmy do rzeczy nieco bardziej przyziemnych i nudnych, takich jak specyfikacja. Urządzenie jest napędzane nie Samsungowym Exynosem, a bardziej uniwersalnym, choć już nie najlepszym ośmiordzeniowym Snapdragonem 855, rozpędzającym się do 2,84 GHz. Grafika to Adreno 640, a urządzenie ma 12 GB RAMu i 512 GB pamięci UFS 3.0, bez możliwości rozbudowy. Slotu na karty microSD nie ma, telefon ma też tylko jedno miejsce na nanosimkę. Biorąc pod uwagę podzespoły, Fold musi w benchmarkach wypadać tak jak większość flagowców prezentowanych w pierwszej połowie 2019 roku i tak właśnie jest, czyli topowo, ale już nie najlepiej. Dużo RAMu oczywiście jest zaletą, ale pytanie, czy da się aż tak dużo wykorzystać w smartfonie, nawet jeśli po części jest tabletem. W każdym razie, bez niespodzianki, Galaxy Fold działa płynnie, szybko i bezproblemowo. Smartfon pracuje obecnie na Androidzie 9, aktualizowanym na bieżąco. Dosłownie kilka dni temu dostał na przykład wsparcie dla DeXa. Poprawki bezpieczeństwa są z listopada, ale co ciekawe, z tego co wyczytał w sieci, aktualizacja do dziesiątki jest planowana dopiero na kwiecień. Trochę późno jak na tak flagowy sprzęt. System jest przykryty oczywiście nakładką systemową One UI w wersji 1.5. Opowiadałem o niej rozlegle w testach S10, S10 Plus, A70 I jeszcze kilku innych galaktyk, a o tym, jak tu jest przystosowana do formy urządzenia przed chwilą, więc nie ma sensu się powtarzać. Wspomnę jedynie o tym, jak działa wielozadaniowość. Główny ekran można podzielić na trzy części i da się to zrobić wygodnym przeciągnięciem, jak w Androidzie za starych dobrych lat. A dodatkowo kilka innych kompatybilnych programów można otworzyć w oknach pop-up. Korzystanie z wielu aplikacji naraz Samsung potraktował więc bardzo ekstremalnie. Oczywiście jednak trzeba sobie samemu odpowiedzieć na pytanie, ile treści wyświetlanych obok siebie na wyświetlaczu w proporcjach 4:3 można uznać za czytelne. Jeśli po otwarciu kilku programów zamkniecie telefon i zaczniecie korzystać z zewnętrznego ekranu, a następnie ponownie rozłożycie urządzenie, smartfon zachowa dwie aplikacje umieszczone w oknach po prawej, a po lewej wyświetli to, z czego korzystaliście na wyświetlaczu zewnętrznym. Za praktyczny dodatek uznaję też zasobnik z aplikacjami obsługującymi wielozadaniowość. Wyciąga się go zdecydowanym pociągnięciem od prawej strony. Dostęp do telefonu da się zabezpieczyć klasycznym czytnikiem linii papilarnych na prawym boku i to nie jest moje ulubione położenie. Dodatkowo z jakiegoś powodu po rozpoznaniu odcisku palca występuje wyraźne opóźnienie animacji wybudzania. Fanem więc nie jestem. Rozpoznawanie twarzy działa zaś szybko i celnie, ale niestety jest mniej bezpieczne, bo polega jedynie na zewnętrznym aparacie do selfie. Jeśli chodzi o możliwości muzyczne, Fold ma prawdziwe, bardzo dobre głośniki stereo, tak samo donośne i grające taką samą przyjemną barwą. Podpowiadam jednak Samsungowi, żeby w kwestii ich rozmieszczenia w kolejnej generacji zastosował trik z Nokia N78. Gdyby były tu i tu, to wtedy efekt przestrzenny byłby słyszalny zarówno gdy urządzenie trzyma się pionowo, jak i wtedy, gdy trzyma się je poziomo. Jeśli chodzi o jakość dźwięku na słuchawkach, jest ten sam problem co w przypadku Note'ów 10. Fold nie ma gniazda słuchawkowego ani adaptera w zestawie, a te niecyfrowe z urządzeniem nie współpracują. Ja niestety mam tylko takie, więc nie byłem w stanie sprawdzić na moim testowym zestawie, jak sprzęt gra. Mogę więc tylko na plus zaliczyć, że w pudełku z urządzeniem znajdziecie bezprzewodowe Galaxy Budsy. W kwestii możliwości fotograficznych są w zasadzie takie same jak w Galaxy S10 Plus. Trzy główne aparaty są identyko: 12 megapikseli z autofokusem Dual Pixel i optyczną stabilizacją obrazu oraz zmienną mechaniczną przysłoną 1.524, szeroki kąt 16 megapikseli z polem widzenia 123 stopnie i przysłoną 2.2 oraz dwukrotny 12-megapikselowy zoom ze światłem 2.4. Tu też jest optyczna stabilizacja. W interfejsie także nie ma wielu nowości. Największą jest chyba jego układ, gdy robi się zdjęcia rozłożonym urządzeniem. Przełączniki obiektywów i tryby są na dole, skróty do ustawień czy filtrów na górze, a podczas robienia zdjęć w 4:3 podgląd wypełnia cały ekran. To zresztą zrozumiałe. I szczerze mówiąc, nie przywykłem. Robienie zdjęć rozłożonym foldem wymaga trzymania go dwoma dłońmi i wygląda jak pstrykanie fot tabletem. A jeśli obejrzeliście większość z tych 500 odcinków, to pewnie pamiętacie, że ja zawsze powtarzałem, robienie zdjęć tabletem wygląda głupio. 98% fot zrobiłem więc korzystając z telefonowego wariantu formy urządzenia. Na pokładzie są wszystkie fotofunkcje, w które wyposażone są flagowe galaktyki. Jest tryb nocny, symulujący dłuższe naświetlanie, jest live focus, czyli tryb portretowy z kilkoma stylami rozmycia i funkcja występuje także w wariancie wideo. Jest też tryb profesjonalny, rozbudowany i prawdziwie manualny, ale działający tylko w przypadku aparatu głównego. Zaskoczeniem jest jedynie nieobecność trybu Instagram.
pozwalającego wrzucać foty z aparatu bezpośrednio do serwisu. Nie mam pojęcia, skąd ten brak. Jeśli zaś chodzi o jakość robionych zdjęć, usłyszycie teraz dokładnie to samo co w teście Galaxy S10 i S10 Plus. Szczegółowość jest wyśmienita, szumów nie widać, kadry są kontrastowe i świetnie naświetlone, a największą zaletą zdjęć flagowych Galaktyk jest plastyczność wynikająca z pięknych, żywych kolorów i fenomenalnej rozpiętości tonalnej, wspomaganej skutecznym przetwarzaniem wieloklatkowym. Optymalizator scenerii, czyli sztuczna inteligencja, usiłuje rozpoznawać sceny i podrasowywać foty na tej podstawie, ale działa ślamazarnie, a efekt początkowy jest na tyle dobry, że można ją sobie zupełnie odpuścić. Dwukrotny zoom robi co ma robić, takie przybliżenie jest już standardem nawet w bardzo tanich smartfonach, więc imponować nie może i nie ma startu do 10-krotnego bezstratnego zoomu z Huawei P30 Pro czy Oppo Reno. Szeroki kąt punktuje zaś bardzo szerokim polem widzenia i możliwością korygowania beczkowatego zniekształcenia kadrów, rejestruje jednak zauważalnie mniej detali niż aparat główny, mimo że ma wyższą rozdzielczość. No i nie ma autofokusu, więc oprócz spektakularnego zoomu Galaxy Foldowi brakuje jeszcze drugiego bajeru, super makro. Całościowo jednak nie sądzę, aby można było być niezadowolonym ze zdjęć robionych Galaxy Foldem. W mojej ocenie wyglądają znakomicie i cieszą oczki. Po zmroku także jest bardzo dobrze. Smartfon radzi sobie świetnie z zachowaniem poprawnej saturacji i ze szczegółowością, choć oczywiście nie tak dobrze jak w świetle dziennym. Kadry są jasne i na pewno w scenerii oświetlonych zabytków na wycieczce Galaxy Fold rządzi. W bardziej wymagających warunkach można sięgnąć po tryb nocny. Delikatnie wyostrzy zdjęcia, wydobędzie detale z cieni i prześwietleń i zwiększy jasność. Efekt końcowy może się więc podobać, ale z recenzenckiej uczciwości wypada mi zaznaczyć, że nie jest to najlepszy tryb nocny na rynku. W kwestii selfiaków sprawa się nieco komplikuje. Nad zewnętrznym ekranem znajdziecie 10-megapikselowy aparat z przesłoną 2.2 i S10 możliwością wyboru mniejszego pola widzenia, z tym, że to oznacza po prostu przycięcie rozdzielczości do 6,5 megapiksela. W środku są dwa kolejne moduły. Jeden dokładnie taki sam, a dodatkowo jeszcze 8-megapikselowy czujnik głębi. Czyli że coś, co mnie umiarkowanie satysfakcjonuje. Tym bardziej, że żaden z tych trzech aparatów nie ma autofokusu, który jest i w S10, i w Note'ach 10. Szkoda, że je tak okaleczono. Uważam też, że bezsensowne było umieszczenie dodatkowego czujnika głębi w środku. Robienie selfiaków jedną dłonią, gdy fold jest otwarty, uważam za ryzyko równe inwestowaniu w getback. W każdym razie, tu także można skorzystać ze wszystkich opcji Live Focus, także wideo, a w kwestii jakości przyczepić mogę się jedynie nieco zbyt mocnego upiększania. Ilość detali jest dobra, kolory są świetne, choć z jakiegoś powodu niemal wszystkie zdjęcia z szerszym polem widzenia są jakieś takie zbyt kontrastowe i ciemniejsze. W kwestii nagrywania wideo Fold radzi sobie oczywiście z 4K w 60 klatkach na sekundę, oczywiście działa wzmocniona cyfrowa stabilizacja obrazu, oczywiście jest super slow motion 960 klatek na sekundę w 720p i jest opcja nagrywania wideo z HDR10+. Filmy wyglądają zaś podobnie jak zdjęcia. Ilość detali jest znakomita, kolory są żywe, a rozpiętość tonalna ponadprzeciętna. Na plus zaliczam także to, że da się przełączać obiektywy w trakcie kręcenia wideo.
Jeśli chodzi o łączność, Fold obsługuje LTE kategorii 20, występuje także w wariancie 5G, jest oczywiście na pokładzie łączność zbliżeniowa, jest Bluetooth 5 i nie ma radia FM. Jakość prowadzonych rozmów zawsze była poprawna, a fajnym trikiem jest to, że podczas połączenia po otwarciu sprzętu Fold włącza automatycznie tryb głośno mówiący. Rozmawianie z tabletem przy uchu jest w istocie mało wygodne. I przy okazji wspomnę, że niestety taka, a nie inna forma nie sprawdza się w samochodzie. Albo przynajmniej ja nie widziałem chyba nigdy uchwytu, który byłby w stanie pomieścić i udźwignąć taką konstrukcję. Może po rozłożeniu jakieś chwytaki do tabletów. Ja w każdym razie takiego nie miałem, w związku z tym nie przetestowałem działania GPS-u i nawigacji. Bateria urządzenia ma 4380 mAh i nie brzmi to specjalnie szałowo w sprzęcie z wielkim 7-calowym wyświetlaczem, ale w cyklu mieszanym i tym razem rozumiem go jako jakieś 70% korzystania z urządzenia po złożeniu i 30% po otwarciu, Galaxy Fold jest w stanie wytrzymać dokładnie tyle, co większość sprzedawanych obecnie flagowych smartfonów. 1,5 do 2 dni. Oczywiście, jeśli będziecie korzystali z ekranu głównego częściej, ten czas się skróci. Ładowarka z zestawu jest 15W, jest też wsparcie dla takiego samego ładowania bezprzewodowego i to akurat na plus, ale chciałoby się, żeby zasilanie po kablu było bardziej efektywne. 100% Fold osiąga po około 2 godzinach, a 30 minut daje jakieś 35%. Wynik to ok, ale na pewno nie porywający. Urządzenie obsługuje też PowerShare, czyli ładowanie zwrotne. Podsumowując, Galaxy Fold od początku wydawał mi się być eksperymentem, tyleż odważnym, co zbędnym i naiwnym. Kilka razy we fleszach podkreślałem, że podchodzę do niego bardzo sceptycznie. Posypuję jednak głowę popiołem. Samsung Galaxy Fold to zaskakująco przemyślane i zaskakująco praktyczne połączenie tego, co najlepsze w tabletach, z zupełnie rozsądnym kompromisem w aspekcie smartfonowej funkcjonalności. Jasne, forma wymaga dopracowania i z całą pewnością nie jest idealna, ale już teraz jest na tyle dobra, że wierzę w rozwój tej kategorii produktu i chcę zobaczyć więcej składaków od Samsunga. I oby ten rozwój postępował szybko. Może wtedy będziemy w stanie dostać kolejne foldy za mniejsze pieniądze. Pierwszy kosztuje bowiem skromne 9000 zł. Jest więc w takim samym stopniu rewolucją, co fanaberią dla ludzi absolutnie nie liczących się z pieniędzmi. Jeśli zatem chcecie kupić Samsunga Galaxy Fold, tak polecam i jednocześnie winszuję zasobności portfela. A na koniec dwa ważne komunikaty. Pierwszy jest taki, że jak pewnie zdążyliście już zauważyć, bo jesteście bardzo spostrzegawczy, Mobzilla nie jest już fioletowa. Mobzilla jest X-komowa. Od teraz zaczynam pełną współpracę z x-komem, w związku z tym mam nadzieję, że będzie pojawiało się więcej konkursów. Być może jakieś telefony będą docierać do mnie wcześniej. Ludzie z x-komu są naprawdę bardzo fajni, w związku z tym myślę, że ta współpraca będzie się układać bardzo pozytywnie. Myślę, że również Wy coś z tego wyniesiecie. Mam nadzieję, że przywitacie ludzi z x-komu u mnie na kanale bardzo serdecznie. I z tym wiąże się drugi komunikat. W związku z tym, że mamy 500 odcinków i mamy również nowy etap w rozwoju mojego kanału, mam dla Was konkurs. I to jest konkurs taki, w którym trzeba odpowiedzieć na szereg trudnych mobzillowych pytań. W związku z tym możecie już teraz szperać w internecie, szukać odpowiedzi na nie. Do wygrania są dwa fajne telefony. Wszystkie szczegóły są oczywiście w opisie, w związku z tym możecie je tam przeczytać. No i ja się z Wami żegnam, żeby już nie przedłużać. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnej wielokolorowej Mobzilli. Trzymajcie się, cześć!